Hej, witajcie na moim odcinku z C S G O z trybu, z trybu skrzydłowy. To jest bardzo, bardzo śmieszna gra. Gram z Young Majcher. No zobaczcie, już leżę.
Elwina ci pokażę. Elwina ci pokażę.
Dobra, nie lubię w to grać, ale musimy dzisiaj rozdupić. Dobra, łatwo. Coś mi siadło.
Pokczam, pokczam. Łatwiutko, nie?
Dobrze. Za chwilę zaczniemy pierwszą rundę. Na razie mała ro-, na razie mała, mała, łatwa rozgrzeweczka.
Cześć widzowie.
Tak łatwo, no.
Łatwo wygramy, ziomeczki.
Dobra, zaczynamy.
Tak.
Lecimy, lecimy. Jak będzie jakaś przypałowa akcja, to się wytnie oczywiście.
A jak?
No. Czyli, za, <laughs> czyli wszystko wytniemy po prostu.
To nie rzucaj tego.
<laughs> Nie, w ogóle tego nie wrzucę, no.
Zajebiście. Ej, przepraszam.
Tyle zabiłem. Ja jestem kozakiem. Ta, no, zabiłem fest. Dobra, o, to jest jakiś kozak.
Ale...
Nie, nie możesz się, ja się ginąć. Nie możesz się Majcher ginąć.
Ej, dobra. Teraz wiem,
Trzeba jeszcze raz. Rozdupimy, rozdupimy.
Tak, grałem, po prostu musieliśmy mecz taki swobody, ale teraz mam...
Ta, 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 ta.
Teraz tam ze mną preferuję.
Ty leży.
O, łatwo. To ty tam kryjesz dół, a ja będę te drzwi.
Tak się zrobi. Tu jest u mnie. Nie widziałem go. Musisz, musisz go. Please, nice. Nice, nice.
Łatwo nie. Łatwiutko z bambikami. Kurczę, nie mam kamizelki. Otwórz te drzwi.
Czekaj, nie mogę, nie mogę. Zabiłem jednego.
Dobra, a idę tutaj. Gdzie jest ten drugi?
E, tutaj już właśnie leży. Ha! Łatwo, łatwo.
A to frajerek.
No, bez kitu.
Mam to tak niedaleko. Dobra. No ja nie mogę tak grać takim warzywem. Przepraszam, był my z Kasprem nie graliśmy bardzo długo. Nie graliśmy miesiąc.
Tak, <laughs> po ostatnim meczyku było miesiąc.
Pewnie, pewnie gierki. Przepraszam, że byłam warzywem.
Jaki kot spoceniec od pleców wariat.
No ta, a, od plet... Aha. No właśnie, nie umiem patrzeć na mapę.
No
Jeszcze, jeszcze naszą, naszą bronią, naszą M cztery. Nie wybaczę, nie wybaczę, nie wybaczę.
Nie no, to jest jakieś nieporozumienie, proszę państwa. To są jacyś spoceni. To jest ludzie. Kurde, no nie. Dawaj. Bierz go. Łatwo z bambikiem. Ostatni został. Jak nie zabijesz, to jesteś takim...
Ale skąd?
Nie wiem właśnie, co został.
Co? Z pistola. Ale jak? Ja go naprawdę totalnie go nigdzie nie widziałem.
Ja też.
To jest hit, no. Jezu, jakim ja jestem rakiem, jakim ja rakiem jestem.
No niestety, najwidoczniej przegramy. Tak jak zwykle. Czekaj, bo mi siostra pisze. Czekaj, bo ja tu gram. Za chwilę.
No co? Nie, to jest totalne gówno. Jeden jest na dworze, stoi, patrzy te drzwi wejściowe do garażu.
Dobra, ja tutaj Camping Gaming.
No co? Aha, fajny camping gaming żeś zrobił. Ja też go słyszałem po lewej, tylko czemu ty się patrzyłeś tu na prawą? Dobra, nieważne. Łatwa przegrana będzie. Niestety dzisiaj.
No dobra. Jesteśmy, jesteśmy naj, najgorszymi graczami.
Nie wiem. Może jeszcze nagramy jakiś odcineczek, ale wątpię w to totalnie.
To na pewno nie.
C S G O to jest totalne badziewie. No nie, no naugaj stoi tam snajpi zasraniec jeden. No muszę zarobić hajs też na auga. No i tu jest, patrz.
Tak jest.
Nice. Dobra, jeszcze jeden. No czemu ty się nie odwróciłeś? Przecież proste, że będzie plecy robił, jak go tu nie ma. A ty set nie wiem, co robiłeś. Dobra, nieważne.
Chciałem się schować tam za kamieniem.
<laughs> Postro.
Bo chciałem sobie przeładować broń. A niestety.
Nie, no nie da się grać w to.
Jesteśmy najlepszymi graczami w tą grę.
Najgorszy mi nawet powiedział.
No jak ile on ma? Czemu kurwa? Ja walę, gra gra w gówno.
Aha.
Śmieszna ta gra jest, naprawdę. Żałosna.
Myślałem, że już na początku nam dobrze szło.
Nie no kurde, dobra, nie, nie wrzucam jednak tego odcinka, nie wiem kiedy, może coś...
Nie no, może dogramy się jeszcze.
Nie ma szans, chłopie.
Jeszcze wszystko możesz...
Co? Może, może fast wszystko. Boże, ja się muszę skupić, bo my bez rozgrzewki jesteśmy i w ogóle.
Jak to ja się rozgrzałem na trening.
Pierwsze, pierwsze podejście. Wchódź. Nam dupę nam robią.
Uuu. What? Skąd? Gdzie? Kto? A tam był.
Aha, no. Brawo ja.
Do dupy już teraz. Do dupy.
Brawo ja. Nie, nie możemy tak wchodzić zbyt szybko.
No wiem.
No Jezu, jak zacina na początku.
Gra to jakiś shit.
No co? Nie, no to on jest bogiem tej gry totalnie. On na pewno nie jest silverem, ma nowe konto.
Tak?
No jak nic, no przecież to jest taki spocuch totalny, że hit. W ogóle jakieś mają chińskie znaczki we dwóch. Dawaj ich, dawaj ich, dawaj ich, traf! Nie no, nie zabiłeś go nawet. A, X D.
<laughs>
Dobra, zaraz zrobimy drugie podejście. Jeszcze raz zagramy, nagramy nowy odcinek. To, to usunę, to usunę.
Ale jest włączony mikro i w ogóle głos.
Jeden leży, ty.
Zabiłeś?
No, jednego. Dobrze, nice.
Hej, śmiesznie jakbyśmy teraz wygrali, bym się śmiał.
Też troszkę.
I ty usunąłeś.
Nie, no nie usunąłem jeszcze. Aha, przez drzwi, no tak. Zapomniałem, że tak można. I tu jest drugi, nie ładuj.
Gdzie?
Chyba tam w schodach? Nie, nie, w sensie nie tu, nie tu po schodach. Tam u góry na schodach, albo na dachu już nawet może być. Szczerze nie wiem. Rozglądaj się dobrze. Nie, nie jest na dachu, nie na dachu.
Nie,
No to dobra, czekaj. Masz bombę, to plantuj, on jest gdzieś daleko chyba.
Spróbuj. Dobra, i góra dawaj. Tylko nie dostań ze snajpy. Dobra. Nice i camp, camp, camp. Tylko nie, nie, może w tym miejscu to jest złe miejsce, ale no dobra. Spróbuj. Na shifcie, na shifcie jest tutaj. Lewo, lewo, lewo idzie. Schody. Nice. No, ostatnia, ostatnia runda przegraliśmy niestety. Oh.
Nie no, może jeszcze nie przegraliśmy.
Nice one.
Dobra, teraz się troszkę wkurzyłem już, więc no.
Niezłe snajpy.
A nie, PogChamp teraz dla mnie, widzowie.
Dobra, to zagraj, spróbuj to samo. Spróbuj to samo.
Postanę w innym miejscu, żeby nie gonić. Jest drugi.
On w domku, w domku jest.
O kurczę, to już nic nie
No co jak? Ale on ma loła, Boże. Boże, brawo. Totalny low chłop był. Nice one.
Czekaj.
No trzeba grać dobrze, trzeba grać dobrze jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz to samo, jeszcze raz, jeszcze raz to samo trzeba.
Nie widzę.
Jeszcze raz to samo. Co prawda mam teraz gorszą broń na tą stronę, ale gramy to samo. Nice one. Nice one.
No i git. Masno, fest.
Jest dobrze. Do na razie.
Kurczę, dobrze nam idzie.
Jest dobrze na razie. Możemy to zremisować, jak teraz wygramy.
Ja ciągle ich ze snajpy dziubię.
No i dobrze. I trafiaj, trafiaj.
Nie wiem, gdzie są.
Też nie mam pojęcia totalnie. Dobra, nice.
Minuty.
Drugi nie wiem. Góra jest. Leży. Zafleszował mnie i go zabiłem. Dobra, remisik. Nie no, dobrze poszło, dobrze poszło.
Mm, Ej, ale...
Mam, z- mam nadzieję, no dobrze poszło, dobrze poszło.
Nice.
Jest gitara. Nice, nice.
Tak.
Dobra, dziękuję za oglądanie wszystkim. Trzymajcie się do kolejnych. Eluwina, byczki.